Witam na kanale endego. Dzisiaj pokażę Państwu, jak zwizualizować wyniki naszej symulacji w programie FlightStream. Pierwszą metodą są probe pointy. Probe pointy mogą być objętościowe albo powierzchniowe. Objętościowe wyznaczają parametry za pomocą właśnie metod wyliczeń parametrów płynów metodami objętościowymi, a, surf, a surface proby inter, interpolują je z wyników na powierzchni. Możemy kliknąć sobie New Volume Probe, wejść w editor i po prostu sobie zmieniać koordynaty naszych probów, ale można też utworzyć ich bardzo wiele naraz, klikając Generate from Surfaces, wybierając powierzchnię, na której chcemy to wytworzyć i wpisując odpowiedni offset. Klikamy Update All i wtedy parametry płynu w tych probach nam się, nam się zaktualizują. Można również zaimportować je z pliku T X T. Format takiego pliku T X T, tego jak powinien on wyglądać, albo pliku C S V, z takiego również można, znajdziemy w manualu. Można również robić, zrobić to poprzez, wizualizować wyniki poprzez Surface Sections. Surface Sections to są przekroje, które przechodzą przez powierzchnię i pokazują nam parametry na danej powierzchni. I mogę kliknąć New Sections, Edit, wybieram płaszczyznę, w której ten przekrój ma zostać wykonany, ja wybieram płaszczyznę X Z, no i odległość od tej płaszczyzny, w jakiej chciałbym zrobić tą, ten przekrój. No to ja wpiszę zero jeden, wybiorę jako granicę oczywiście boundary jeden, apply, daje mi wtedy tutaj taka linia. No jak wejdę w plots, to wyświetli mi się na przykład zależność liczby Macha od współrzędnej X. Jak wejdę w tabulate, to wyświetlą mi się parametry poszczególne płynu. Oczywiście trzeba zupdate'ować wynik. Można również zrobić to poprzez objętościowy prze-, przekrój. On pokazuje parametry płynu w objętości, opływ wokół danego, w danej płaszczyźnie, jego parametry. Klikam prawym przyciskiem Edit, wybieram płaszczyznę, którą chcę wykonać. Znowu to będzie ta sama płaszczyzna. Wpisuję koordynaty pierwszego wierzchołka, koordynaty drugiego wierzchołka.
Wybieram Refinement Size, taki, żeby wyniki były wyświetlane w sposób automatyczny. Klikam Apply, klikam Update i wtedy wyniki się wyświetlą. Widzimy teraz rozkład liczby Macha w objętości. Można utworzyć również linię prądu wokół naszej powierzchni. Klikam New Streamline, wtedy po prostu tworzę pojedynczą linię prądu. Mogę wybrać sobie jej początek, gdzie się ma zaczynać. No to ja wpiszę sobie, że ma się zaczynać w minus zero, minus zero przecinek jeden. Kliknę wtedy Generate. Pojawi się wtedy ta linia prądu, a jak kliknę Generate Upstream i znowu wygeneruję, no to wtedy pojawi mi się linia prądu, która idzie od przodu tego, tej współrzędnej. No, ale można stworzyć również wiele naraz takich prądu, klikając New Stream Tube, wybierając promień tego, te, takiego tube'a. Załóżmy, że ja chcę, żeby to było pół metra. Ile ma być tych linii prądu w promieniu? Ile ma być w każdym z okręgów? Klikam znowu Generate All. Można również utworzyć linię prądu na powierzchni. Wtedy po prostu pojawia nam się linia prądu, która idzie nam na naszej powierzchni. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na inne nasze materiały, a w celu dowiedzenia się więcej o produktach firmy Altair zapraszam na altair partner poland kropka com.